Powiedziałabyś coś. Dwie godziny jedziemy. Pogadałbym z kimś, a ty tylko morda w okno i obrażona.
Trzeba było nie ruszać jak wariat spod domu.
Co nie ruszać, na benzynie odpalałem, aż żal było nie wcisnąć.
Co? Czasami myślę, że ty nigdy nie dorośniesz.
Myślenie to ty zostaw mężczyźnie. Królowi zwierząt.
Królowi dupy.
Powoli się uczysz, maleńka.